Dzień dobry, z tej strony Nikola Szatkowska. Witam w kolejnym odcinku programu Dlaczego Rzymu? Dlaczego warto go zwiedzić oraz zagłębić się w jego historii. Teraz przeniesiemy się na kanapę naszego programu, gdzie będziemy gościć Eunice, Nerona, Lenę oraz Wiktora, którzy opowiedzą nam o starożytnym Rzymie. A dziś na naszych kanapach Lena. Dzień dobry, dziękuję Ci za przybycie. Czy mogłabym zadać Ci parę pytań? Więc jak wyobrażasz sobie życie w starożytnym Rzymie?
No cóż, plebejusze mieszkali w małych glinianych domkach. Na pewno się rozpadały, nie było elektryczności. Bardzo dużo ludzi tam mieszkało. Byli bardzo biedni. Nie mieli nic, ale i tak byli szczęśliwi. Cieszyło ich to, no i byli bardzo wierzący na pewno. To ich uszczęśliwiało, no zupełne przeciwieństwo patrycjuszy.
No rozumiem. A gdybyś miała wybór, wolałabyś być plebejuszem, który cieszy się z małych rzeczy, czy jednak patrycjuszem, który po prostu żyje, żeby żyć? Dla pieniędzy, władzy.
Plebejusze mogą do czegoś dążyć.
Rozumiem. Dobrze. A co najbardziej chciałabyś zwiedzić w starożytnym Rzymie?
Myślę, że Panteon.
Dobrze. Dziękuję Ci. Bardzo miło się z Tobą rozmawiało. A teraz przeniesiemy się do Paryża, gdzie moja koleżanka spotka się z francuskim malarzem Jeanem.
Dzień dobry, znajdujemy się aktualnie w Paryżu, z nami Jeanne Delphine. Proszę, Żanno, powiedz nam o swoim dziele.
Bonjour. Narysowałem rzymskie Koloseum, czyli inaczej amfiteatr Flawiuszów. Powstał on w I wieku przed naszą erą. Jest to duża eliptyczna budowla, która była w stanie pomieścić na raz 80 tysięcy ludzi. Odbywały się w nich walki gladiatorów, polowania na dzikie zwierzęta.
A dlaczego narysowałeś akurat to?
Muszę przyznać, że bardzo inspiruje mnie kształt tej budowli, a raczej pomysł na nią. Taka nietypowa naprawdę.
Dobrze, dziękuję, Żanna. Teraz przenosimy się do studia. Dzień dobry, w naszym programie Eunice. Czy mogę zadać Ci kilka pytań?
Tak.
Jak wyglądało życie w Rzymie, które znasz?
W Rzymie życie zależy od pozycji społecznej. Inaczej żyją plebejusze, inaczej żyją patrycjusze, a inaczej niewolnicy. Patrycjusze, wiadomo, żyją w pięknych pałacach, noszą bogate stroje, a plebejusze żyją wiele rodzin w jednym domu, glinianym, rozpadającym się prawie że.
Plebejusze to w większości chrześcijanie, może też to od tego zależy.
Dobrze, a wolisz życie teraźniejsze, czy jednak starożytne?
Wydaje mi się, że starożytne. Przyzwyczaiłam się trochę do tego i podoba mi się w starożytnym Rzymie. Nie poradziłabym sobie z tą współczesnością.
Dobrze, dziękuję, a teraz wracamy do studia.
A teraz zapraszam na krótką przerwę. A tuż po niej przeniesiemy się do Berlina, gdzie moja koleżanka spotka się z malarką Susanne Frey. A kiedy jest ci smutno i nie wiesz, co z sobą zrobić, wypij herbatkę. Praktyczne cztery smaki. Zawsze pomoże. Polecam. Nikola Szatkowska. Mleko dobre dla całej rodziny. Pij mleko, będziesz duży!
Dzień dobry, znajdujemy się aktualnie w Berlinie, z nami Susanne Frey, niemiecka artystka polskiego pochodzenia. Proszę, opowiedz nam o swoim obrazie.
Namalowałam akwedukt. Jest to kanał wodociągowy, doprowadzając wodę z odległych źródeł do miast. Starożytny Rzym był zaopatrzony w wodę z akweduktów liczących około 420 km. Sieć ta dostarcza milion metrów kwadratowych wody źródeł na dobę. Akwedukt. Wybrałam akwedukt, ponieważ zachwyca mnie jego kształt i wielkość, zważywszy na czasy, w jakich został skonstruowany.
Dziękuję.
Dziękuję.
A dziś na naszych kanapach Wiktor. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dziękuję Ci za przybycie. Czy mogłabym zadać Ci parę pytań?
Okej.
Co ze starożytnego Rzymu chciałbyś przenieść do teraźniejszości?
Chciałbym, aby igrzyska były rozgrywane tak jak dawniej, ponieważ byłaby to fajna odmiana i zyskałaby dużo fanów pośród mężczyzn.
Mhm, rozumiem. Czy chciałbyś zwiedzić starożytny Rzym?
Myślę, że tak.
A dlaczego?
Wydaje mi się ciekawym miejscem na ziemi.
Dobrze. Dziękuję bardzo. Dziękuję Ci za wywiad. A teraz, już po raz ostatni, spotykamy się ze sławną malarką. Tym razem będzie to Polka. Kamila Marciniak, która gości w naszym studiu. A dziś w naszym studiu Kamila Marciniak. Dzień dobry. Opowiedz nam o swoim obrazie.
A więc namalowałam łuk Tytusa. Jest to jeden z łuków triumfalnych, jakie powstały w Rzymie. Został zbudowany, aby uczcić zwycięstwo Tytusa i Wespazjana nad Żydami oraz zdobycie Jerozolimy. Ma on około 15 metrów wysokości, 8 szerokości i jedną bramę wjazdową. Wybrałam akurat to, ponieważ interesuje mnie sztuka starożytna, a przede wszystkim rzymska. A ponieważ obiekt ten zachował się prawie w całości, łatwo było zgłębić szczegóły i dobrze go odwzorować.
Rozumiem. Dziękuję.
Dzień dobry, jesteśmy obecnie w kuchni naszego programu, gdzie gościmy dzisiaj Sylwię Pawłowską. Opowiesz nam, co dziś przygotujesz.
Tak, a więc dzisiaj przygotuję rzymską potrawę zwaną naleśnikami z mlekiem. Do tego potrzebuję 8 jajek, 600 ml mleka oraz 100 ml oliwy. Do przyzdobienia gotowych już naleśników mogę użyć miodu oraz papryki. No to może już zacznę.
Dobrze. Dziękuję, a my przenosimy się teraz na kanapę naszego programu, gdzie już zaraz zrobię wywiad z Neronem. A dziś na naszej kanapie Neron. Dzień dobry, dziękuję Ci za przybycie. Mogłabym zadać Ci parę pytań?
Tak.
Dlaczego Rzym za Twojego panowania wyglądał tak, a nie inaczej?
No, wtedy nie była tak bardzo rozwinięta kultura, no stosunki między ludźmi nie były takie jak dzisiaj. Każdy chciał, no, wszystko wygrywać, być najbogatszym.
Rozumiem. A co przeniósłbyś ze starożytnego Rzymu do współczesnego, gdybyś miał nadal możliwość?
Na pewno przeniosłem cyrki. Panowała tam, no, przyjazna atmosfera i ludzie dobrze się bawili. Zrobiłem także kilka wizerunków ogrodów, ponieważ były bardzo, no, piękne. Można było się nimi zachwycić, jeżeli miało się zły humor. One dawały spokój.
Rozumiem. Dziękuję. Tym razem przeniesiemy się do Pekina, gdzie nasza dziennikarka spotka się ze sławną chińską malarką Sunyang Toshimoto. Witam! Znajdujemy się aktualnie w Pekinie. Jest ze mną Sunyang Toshimoto, która opowie nam dzisiaj o swoim dziele.
Ja nie umieć dokładnie mówić po polskiemu i przygotować sobie notatki.
Dobrze.
A więc narysować rzymski Panteon. Jest to miejsce poświęcone wszystkim bogom. Czyli świątynia znajdująca się na polu marsowym. Została zbudowana w Jocikanate,
Czyli w 125 roku.
z polecenia cesarza Hadriana. Jest to moja ulubiona budowla starożytnego Rzymu, <clears throat> ponieważ ma ciekawą architekturę.
Rozumiem. Dziękuję. Dziękujemy. Dziś w naszym programie witamy panią doktor habilitowaną Monikę Abdullah, która przybyła do nas z Iranu i przedstawi nam krótką notatkę o rzymskiej sztuce. Dzień dobry i dziękuję za przybycie.
Dzień dobry i dziękuję za zaproszenie.
A więc wszystkie rzymskie dzieła przejawiają silne wpływy sztuki greckiej. Pierwsza faza bezpośrednich kontaktów Rzymu z ośrodkami artystycznymi świata greckiego naznaczona jest licznymi grabieżami. Ekspansja rzymska na południowe tereny i podbój Grecji wywarła duży wpływ na sztukę, a ponieważ architektura hellenistyczna była bardzo rozwinięta, to i ta rzymska wiele zyskała na wartości. Nie wszystko jednak zostało zabrane od Greków. Tworem rdzennie rzymskim są termy, czyli łaźnie publiczne, które były miejscem spotkań i wypoczynku. Również amfiteatr to czysto rzymski typ budowli. Kultura Rzymian sama w sobie była bardzo rozwinięta, a dzięki wpływom Hellenów i Etrusków zyskała niepowtarzalny wygląd i charakter. Myślę, że z tego względu warto odwiedzić starożytny Rzym i zapoznać się z jego typowym wyglądem i wartością kulturową oraz wizualną.
Dziękuję.
Dzień dobry, jestem Jarosław Żarówka, a w dzisiejszym programie opowiem o klimacie, jaki panuje w starożytnym Rzymie. Rzym znajduje się w strefie klimatu śródziemnomorskiego z łagodnymi zimami i ciepłymi latami. Jak widzimy na północy bezchmurne niebo, 26 stopni, bardzo ładna pogoda. Na wschodzie tutaj 25 z lekkimi zachmurzeniami. Na zachodzie 24, tak samo jak na wschodzie zachmurzenie, ale na południu nie ma słońca, tylko same chmury. Dziękuję, do widzenia.
A teraz wracam do Sylwii, która zrobiła nam rzymskie naleśniki z mlekiem.
No, naleśniki już gotowe, więc chyba możemy próbować.
Mam nadzieję, że dobre.
Ja też. I jak?
Naprawdę pyszne.
Cieszę się.
Wszystkim zwiedzającym Rzym polecam wstąpić do restauracji i spróbować tych przepysznych naleśników. A teraz wracam do studia. Siema, siema, tutaj Radio Elo FM. Dziś nietypowy kawałek prosto ze starożytnego Rzymu. Posłuchajcie tego. A teraz kolejny utwór. Również ekscytujący jak tamten. Naprawdę zachęcam Was do słuchania takich utworów. I dziś to byłoby na tyle. Dziękuję i zapraszam ponownie. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy jutro na kolejny odcinek Dlaczego Warto? Mówiła Nikola Szatkowska.
Wczoraj też tak robiła?
Proszę, Jean, opowiedz nam o swoim dziele.
Bonjour, madame.
Proszę, Jean, opowiedz nam o swoim dziele.
Bonjour, madame.
A gdzie dzieło?
A dlaczego narysowałeś akurat to?
Bardzo, bardzo, ale to.
Dzień dobry.
Bonjour.
Dzień dobry.
Bonjour.